Cześć ludzie, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. W dzisiejszym odcinku dokończymy Mob Tower i jeśli nam tylko czas pozwoli, zrobimy magazyn, um, który tak na który tak wszyscy czekają. No i Mob Tower też na wszyscy, wszyscy czekają na Mob Tower. A więc dobrze, już po ostatniej śmierci wziąłem wszystko, co mi będzie potrzebne. Kilka rzeczy nawet nie, nie wypakowałem. Mam crafting table. Mamy wszystkie narzędzia, kamień, um, lo, wad, e, wodę i lawę. No i myślę, że na razie to oświetlę, żebyście coś widzieli. Więc dobrze. Jak już kiedyś wam wspominałem, budynek będzie piętrowy. W ogóle początek może być oświetlony. Tak mi się wydaje. A więc dobra. Tutaj będzie... Jezu, ciężko coś tu się robi. Tutaj będzie pierwsze piętro. No i teraz budujemy. Dobra, nie, w ogóle tutaj. Dobra, wiecie co, tutaj wszędzie dam kamień. Gdzie trzeba. Um, I was zawołam, bo ja tak w ogóle tak nawet nie do końca ogarniam, jak to będzie. Tak robię na czuja. Na razie. Dobra, ludzie. Wybudowałem już pierwsze piętro. Tutaj na razie jest oświetlone, bo gram na Peaceful. I tutaj musi być woda. O Holender. O kurde. Coś zwaliłem trochę. To. Na razie to zabiorę. Dobra, wiecie co, zrobię tu otworki. Na razie. O Jezu. No i nie wiadomo, czemu woda od razu chce lecieć do dziurki. Szczerze mówiąc, to nawet nie wiedziałem, że ona będzie tak, że tak się ona zachowa. No i dobrze, co ona z tej dziurki będzie zro zrobi? Um, dobra, tak. Wiecie co, zbuduję to i ja wam dopiero wytłumaczę, o co w tym chodzi. Na razie. Łoś cholera.
Mamy problem, panowie. Zrobiłem sobie kubełki wody i już zacząłem tutaj robić. I tutaj odkryłem, że jest jaskinia. Dobra, tam tak wam tylko powiedziałem. No dobra, coś tam zrobię. Na razie. Okej, ludzie. Skończyłem już. A przynajmniej w części. Zrobiłem całą podstawę i pierwsze piętro. Tada! Patrzcie. Teraz wam wszystko wytłumaczę. Zrobienie tego mi zajęło naprawdę dużo czasu. A chwila, jeszcze tu zamienię. Chciałem zamienić sobie kamień, e, ziemię na kamień. Jak widzicie, tutaj wszystko jest z kamienia. Prawie wszystko. Musiałem przesunąć drabinki trochę w prawo, bo naprawdę zawadzały. Tutaj z góry spada woda. Leci, leci, leci. Tutaj jest jedno wgłębienie. Leci, leci, leci. Tutaj jest kolejne wgłębienie, żeby woda mogła znowu przejść osiem kratek. I, i tutaj jest wolna przestrzeń. Tutaj jest drabinka i blokuje lawę, żeby nie spadła. Leci. Tutaj on, ta woda jest pod drabinką. I tutaj szkło, żeby ani ja, ani stwór żaden nie mógł przejść. I w momencie, gdy stwór tutaj będzie, on prawdopodobnie będzie skakał, to wtedy rąbnie w lawę i się zabije. A jak się już zabije, to item z niego wypadnie. Tutaj przeleci wodą. Tutaj, bo stwór nie może. Ja zbiorę item i będę happy. Tutaj jest dokładnie tak samo. I zobaczcie, jak to wygląda na górze. A i zapominam, że tutaj mam... Powinny być drzwi. Dobra, zrobię je kiedyś. No ale dobrze, mniejsza o to. Um, spójrzcie. E, chwila. To co się dzieje? E? Um, może tak. Oj, już ja wiem, o co chodzi tutaj. Tutaj jeszcze z-, na samym suficie też będzie piętro. Tutaj musiałem trochę to zmienić. Chwila. Zrobię tak. Tak. Jeszcze jedno pięterko.
Um, I może... Chodziło oczywiście o to, żeby potwory sobie tu leciały i spadały. Może tutaj będzie po prostu jedna kratka przerwy. I będę liczył na to, że mimo to i tak spadną. Nie będę prezentował śmierci w lawy, szczególnie dlatego, że mam tutaj trochę tych przedmiotów. Tutaj, jak widzicie, wszystko działa. I przejdźmy na samą górę. No, idziemy, idziemy. Tutaj musiałem wszystko przesunąć. Wezmę, a mam pochodnie? Dobra. No i dobrze, tutaj sytuacja jest podobna. Trzeba zalać. Tutaj mogę sobie pozwolić, żeby tutaj jeszcze było. Um, tutaj jeszcze tu. No i dobrze. Tutaj potwór oczywiście spadnie. Aj. No i tak to mniej więcej działa. Tutaj, nie no, muszę coś z tym zrobić. Bo widzicie, że to zamiast lecieć tam prosto sobie, to ma wielki problem. O kur... Dobra. Czekajcie. Mam jeszcze kamień. No i dobrze, że zakładamy, że tutaj spadnie. No tutaj to już ja nie wiem. Hmm. Kurczę, ale tak to mi wrąbali? Że tu. Aj, aj, sam się wrąbałem. Może jak obniżę, to już pójdzie to jakoś. O, poszło. Poszło tutaj. O, żeż, gówno poszło. Dobra, zaraz spróbujemy to naprawić.
Um, um, hem. Um, dobra, spróbuję coś z tym zrobić. Zaraz, zaraz wrócę. No dobrze, ogarnąłem to już. Tutaj jest po prostu jedno pole spadku. I tutaj jest taki nieruchomy punkt. Mogę go zebrać? A, nie mogę. Szkoda. Dziwne, powinienem tak właściwie móc. No ale dobra. Ważne, że to działa. Dodatkowo z tego punktu taki mob ma raczej tylko jedną opcję, bo tutaj go prąd niesie. A on za bar- zbyt inteligentny nie jest. On powinien paść teoretycznie tu. A później zejść na dół i się... być, zostać zmielonym. Dobra, no to zrobię drugie piętro. Na razie.